ZWCAD dwa tysiące dwadzieścia trzy przynosi nam nowe udogodnienia, jeżeli chodzi o pracę w trzy D. W poprzedniej wersji było to trochę utrudnione, konkretnie mam tutaj na myśli edycję istniejących już brył. Na chwilkę przejdę do tej starszej wersji programu dwa tysiące dwudziestego drugiego i kiedy mieliśmy narysowany jakiś walec czy też prostopadłościan, to ciężko było nam go w szybki sposób edytować. Natomiast teraz w nowej wersji dwa tysiące dwudziestego trzeciego zostało to naprawione. Narysujmy sobie jakieś, e, obiekty trzy D, powiedzmy jakiś prostopadłościan, do tego dorysujemy jeszcze jakiś walec i zmienimy jeszcze nasz widok. W ten sposób widzimy, mamy narysowane jakieś dwie bryły, tylko teraz takie bryły będziemy mogli w łatwiejszy sposób edytować. Wystarczy, że taką bryłę zaznaczymy, na przykład ten prostopadłościan, i wyświetlą nam się uchwyty, które pozwolą nam zmienić tutaj pewne parametry, na przykład rozszerzyć w jedną ze stron taką bryłę, rozszerzyć ją w drugą stronę. Możemy przy okazji zmienić wysokość takiej bryły, e, i możemy też zmienić wysokość, e, ale ściągając ją już od dołu, a nie od góry, tak jak to robiłem przed chwilą. Także mamy tutaj mnóstwo możliwości. Podobnie będzie z jakimiś innymi bryłami, na przykład z takim walcem. Też możemy go zmniejszyć, jego wysokość od góry czy też od dołu. Można także zwiększyć, zmniejszyć jego promień. W dowolny sposób się tym bawić. Zatem możemy to zrobić dosłownie za pomocą kilku kliknięć. E, I oczywiście można do tego używać, e, specjalnych tutaj, e, narzędzi typu powiedzmy wprowadzanie dynamiczne, żeby zrobić to szybko i precyzyjnie, zwiększać po prostu tą długość, e, wysokość, e, pewnych obiektów. Natomiast jeżeli ktoś chce robić to inaczej, to może również do tego użyć okna właściwości. Zaznaczmy jakąś bryłę, na przykład ten nasz walec, i po prawej stronie znajdziecie Państwo, e, informacje, których normalnie wcześniej nie było. Ja na sekundkę wrócę jeszcze do tej wersji dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jeżeli zaznaczymy sobie taki walec w wersji dwadzieścia dwa, to proszę zobaczyć, wyświetlają się tylko dane ogólne na temat tej bryły. Przejdźmy znowu do wersji dwa tysiące dwudziestego trzeciego i kiedy tutaj mamy taki walec zaznaczony, to oprócz tych danych ogólnych mamy jeszcze geometrię. I tutaj możemy zmienić pewne te parametry, na przykład rzędną, e, pozycję Z, czyli zamiast sto osiemdziesiąt wpiszemy zero i dzięki temu od razu widzimy, że nasz walec został przeniesiony właśnie na tą rzędną zero, już znajduje się na samej płaszczyźnie. E, I tak samo możemy zmienić inne parametry, możemy zmienić jego promień, zamiast dwieście sześćdziesiąt wpiszmy na przykład sto i w wysokości możemy wpisać od razu zamiast sto czterdzieści na przykład trzysta. I to jest dosłownie kilka kliknięć, możemy to zrobić za pomocą kilku kliknięć, nie musimy się tutaj za bardzo przejmować tym, e, żeby tutaj rysować takie bryły od razu z pewnymi parametrami, bo później łatwo można to naprawić, jeżeli się pomylimy, albo zwyczajnie stwierdzimy, że jednak wolimy inny jakiś rozmiar, e, podczas rysowania.
Skoro już przy pracy w trzy D jesteśmy, to można jeszcze wspomnieć o tym, że od teraz ta nowa wersja programu będzie również współpracować z manipulatorami trzy D. To są takie bardzo rozwinięte myszki. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, można sobie wpisać w internecie, wyszukać jakąś. Być może ktoś, kto pracuje dużo w programie, będzie chciał się w coś takiego zaopatrzyć i teraz będzie można takim manipulatorem pracować również w ZWCADzie.